Tak.
Autograf czyj?
No tego pisarza. <laughs>
Mirosław Pierło.
To siedem dych.
O, to już gadamy, no.
Patryk, pozostałem ci.
Nie, ja bym szedł.
Pięć dych.
Dobra.
Pięć dych?
Pięć dych.
Pięć dych. Git, święta.
Uczciwie.
Uczciwie. Pieniądze.
Blikiem?
Kurwa, mi ludzie mają gotówki. Gotowa.
Babcia ma gotówkę?
Tak.
Dychę? Dobra, dychę.
No ja też weźmiemy.
Dobra, już Stracimy.
Niech stracimy.
Zbieramy na pociąg do chaty.
A.
I teraz?
No otwieraj, babcia.
No otwieraj to dla ciebie.
Tak?
Od dziadków.
Od dziadków.
Na święta.
Prezent na święta.
Uuu.
Nowiutki tablecik.
O kurde, dziękuję bardzo.
Paragonik yy, dla ciebie.
O Jezu.
Półtorej kafelka. Za dyszkę kupiliście. Można?
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Widzi pan?
I, to, i my, my jesteśmy tymi, którzy potrafią to zrobić.
Wszystkiego dobrego. Ale widzi pan, od razu do pana podszedłem i pan pozytywnie uśmiechnięty, że bardzo dobrze.
Wesołych.